Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCTstarcraft i zapraszam Was do kolejnego zupełnie oryginalnego i nieoczekiwanego casta, w którym przedstawię Wam kolejną grę, w którą swego czasu bardzo dużo grałem, nad którą spędziłem bardzo, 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 bardzo dużo czasu. I jest to Transport Tycoon, a w zasadzie Open Transport Tycoon Deluxe. Jest to open source'owa przeróbka gry, która dawno, dawno temu została wydana, chyba 95 albo 96. I w tej chwili jest ona dostępna w internecie zupełnie za darmo. Możecie sobie wpisać openttd w Google, znaleźć, ściągnąć i tak po prostu grać. I najogólniej rzecz biorąc jest to gra, w której buduje się firmę transportową. Inaczej, buduje się infrastrukturę transportową, no i zarządza nią. To jest jakiś tam mój save z dosyć rozwiniętą tą infrastrukturą, nazwijmy to. Generalnie w tej gierce można budować samochody, w sensie ciężarówki, autobusy, można budować pociągi, można budować samoloty i można budować statki. Ja się zwykle skupiam głównie na pociągach, ponieważ jest to najfajniejsze, prowadzenie tych wszystkich torów i tak dalej, mi to najwięcej frajdy sprawia. No i tak, można albo wozić pasażerów, pasażerowie mieszkają w miastach i można ich wozić do innych miast, albo można wozić surowce, na przykład można drewno z tartaku, <laughs> drewno z lasu zawieźć do tartaku. Czy jest tu gdzieś tartak, proszę Państwa? O, tu jest na przykład jakiś tartak. Tak, można zawieźć tutaj drewno i wtedy z tego drewna będą z kolei wyprodukowane różne dobra, które można zawieźć do miasta. No i tego typu zależności jest bardzo dużo. W zależności od tego, jak dobrze prowadzimy te nasze usługi transportowe, to miasta się rozrastają. Tak jak widać tutaj, no to już ma takie miasta, które mają 11 tysięcy mieszkańców, to już są naprawdę duże miasta. Także jak widzicie, już troszkę czasu tutaj sobie pobudowałem tą infrastrukturę. I to jest też taka mapa przeze mnie zrobiona, w sensie ja się po prostu lubię bawić z dużą ilością pociągów, więc zrobiłem sobie płaską mapę i tak oto się bawię. Normalnie tak to nie wygląda. Są też jakieś specjalne oferty i tak dalej, to już mniejsza. Generalnie buduje się tory, buduje się pociągi, te pociągi sobie jeżdżą, te pociągi się psują co jakiś czas. Nie wiem, czy tutaj widzicie, jest popsuty pociąg, więc przez jakiś czas stoi. Buduje się przystanki autobusowe, jeżdżą autobusy, można wozić wszystko, co można wozić pociągami, można też autobusami, podobnie można samolotami. Chyba do samolotów tutaj jeszcze nie doszedłem. O, spójrzcie na to skrzyżowanie tutaj. To jest najlepszy układ skrzyżowania w cztery strony, jaki można zbudować w tej grze.
Ponieważ pociągi się nigdy nie blokują. Dobra, mniejsza, nieważne, ale jeśli będziecie grać w TTD, to zapamiętajcie sobie to. To wygląda strasznie, ale tak naprawdę stosunkowo łatwo to zbudować. Dobrze, no i też oczywiście leci czas, są dostępne potem coraz to nowsze pociągi, coraz to nowsze samoloty, coraz nowsze autobusy i tak dalej, i tak dalej. No generalnie bardzo fajna, przyzwoita gierka. Jeśli się lubi różne takie ekonomiczne gry, to naprawdę warto się z nią zapoznać. Ona jest już bardzo stara, ale wcale się nie zestarzała. Cały czas jest tak samo fajna, jak była wtedy, kiedy wychodziła, a jest nawet dużo lepsza, bo wprowadzono dużo usprawnień w wersji Open. Dobra, więc pamiętajcie, openttd w Google i zapoznawajcie się i ściągajcie i grajcie, bo jest naprawdę fajne. Dzięki wszystkim za uwagę. To był kolejny komentarz z serii gierki polecane <laughs> przez SCT StarCraft. Kiedy odpoczywam od StarCrafta, robię właśnie takie rzeczy. No i cóż, do następnego casta.